Witam serdecznie i zapraszam wszystkie Panie spod znaku Barana na czytanie na październik dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pamiętajcie, że czytania są ogólne. W opisie i w komentarzu znajdziecie czasówkę, żeby sobie ten wstęp i cały rozkład pominąć, przejść tylko do czytania. No a dla panów czytania będą później. Dobra, zaczynamy. Energia główna dla pań spod znaku Barana na październik. Co odejdzie do przeszłości? Co przyjdzie nowego? Praca, finanse, dom, rodzina, związek i co my tu jeszcze mamy? Singielki. Jeszcze karta rada na ten miesiąc. Karta pozytywnej kreacji. Później Wam pokażę. Na razie pokładę tak z boku, bo nie mam zbytnio miejsca. I jeszcze karta z wyroczni, którą na koniec Wam przeczytam. Oczywiście, jeżeli będziecie miały cierpliwość, żeby mnie tyle czasu słuchać. Dobra. To też później Wam przesunę na środek. Na razie zabiorę tak, żeby nie zasłaniało.
No i dobrze, moje drogie. Zaczynamy. Zaczynamy czytanie na październik dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla pań spod znaku barana. Jako energię główną mamy tutaj maga, kartę kochanków i siły. Może być tu sytuacja, w której staniecie przed jakimś dylematem, tak? Trzeba będzie podjąć jakąś decyzję. Może ona nie być łatwa, może być spowodowana jakąś taką chęcią zawalczenia o swoje, chęcią wzięcia spraw w swoje ręce, spraw życia, tak? Tego, co tutaj jakby zależy od ciebie, coś jest zależne od ciebie. Ty chcesz wziąć sprawy w swoje ręce, chcesz zacząć działać. Myślisz nad tym, zastanawiasz się, jaką decyzję podjąć. Być może pojawią się jakieś propozycje, tak? Dla, stąd pojawia nam się ta decyzja. Może to być coś, co wyprowadzi cię z równowagi. Może to być coś, czego się nie spodziewasz w tej chwili, albo też co przypuszczasz i co w jakiś sposób wpłynie na to twoje <clears throat> panowanie nad życiem, tak? Panowanie nad swoim życiem. Może to być w jakiś sposób niezależne od ciebie. Wywoła to w tobie jakąś taką złość, agresję, niezrozumienie. <clears throat> No i staniesz przed dylematem. Co zrobić? Czego to dotyczy? Nie wiem. Wiecie co? Nie wiem. No co mi tu przychodzi na myśl? <clears throat> Dostajesz jakąś propozycję z pracy, tak? Myślałeś, że już o, wszystko jest fajnie, bo zaczęłam jakiś nowy etap, już tutaj się być może wdrożyłam, jest ok. I dostajesz jakąś propozycję. Nie jest to coś, co, o czym marzyłaś, czego chciałaś, tak? I to wyprowadza cię z równowagi. I stajesz przed dylematem, musisz podjąć jakąś decyzję. Co ja robię w tej sytuacji, jak ja mam to zrobić, jak sobie z tym poradzić. To może być też sytuacja związkowa, tak? Mamy kartę kochanków, mamy kartę maga i siłę. Więc to też może być sytuacja, w której ktoś w związku manipuluje drugą osobą. Może być tutaj sytuacja, w której tracicie cierpliwość do takiej osoby, po prostu. Widzicie, że coś jest nie tak, że to są jakieś iluzje, że to jest manipulacja, że ktoś wam nawija makaron na uszy, że to nie jest, nie mówi wam prawdy na przykład, tak? Coś mija się z prawdą, nie mówi wam wszystkiego. No i tutaj też jest taki brak cierpliwości do tej osoby, być może jakiś wybuch złości się pojawi, jakaś taka, wiecie, niezrozumienie, nie, niepogodzenie się z tą sytuacją.
Ok, tak to zostawmy. Teraz mamy to, co odchodzi do przeszłości. Królowa Mieczy, siódemka buław i królowa buław. I tutaj wydaje mi się, że może chodzić właśnie o załatwianie jakichś takich formalności, spraw urzędowych, nie wiem, spraw zawodowych, coś, co jest związane z jakimiś tam papierkami, tak, że trzeba poskładać jakieś dokumenty. Tutaj może chciałyście, nie wiem, wspinać się jakoś po szczeblach kariery, może chciałyście jakoś zawalczyć o siebie, tak, żebyście były, no właśnie, może mniej zależne od kogoś. Tu nie mówię, że to chodzi tylko o sprawy zawodowe, to jest taki przykład. I tu to odchodzi do przeszłości. To może być też sytuacja jakaś taka zdrowotna, tak? Że trzeba było jakieś y, wyniki badań donieść, żeby zawalczyć o swoje zdrowie, bądź też o czyjeś zdrowie. No i tutaj trzeba było jakieś tam wyniki badań, dokumenty pozanosić na przykład do lekarza, pokonsultować się. Czemu to odchodzi do przeszłości? Nie wiem, może tu jakaś sytuacja się rozwiązuje, może mm, powracacie do zdrowia, może przestajecie jakoś tam y, tak, może już nie ma potrzeby tak bardzo walczyć, bo coś tam się ustabilizowało, tak? Co przyjdzie nowego? Tu mamy kartę rydwanu, ósemkę kielichów i trójka pentakli. I tu też pierwsza myśl, która mi się pojawia, jest związana z pracą. Dlaczego? Dlatego, że mamy trójkę pentakli. Tutaj może chodzić, wiecie co, o jakiś wyjazd służbowy. Tu może chodzić o właśnie wyjazd służbowy w celu dokształcenia się, nauczenia się czegoś, zdobycia jakichś umiejętności, tak? Tutaj pozostawiamy coś za sobą, no i wyjeżdżamy. Jeżeli nie chodziłoby o wyjazd służbowy, no to może chodzić o to, że po prostu gdzieś nie czujecie satysfakcji, gdzieś nie jest Wam dobrze, nie jest Wam fajnie. I to może być już każda sytuacja, bo trójka pentakli mówi nam o budowaniu czegoś stabilnego, więc jeżeli budujecie jakiś związek na przykład stabilny i już tam nie odczuwacie satysfakcji w takim związku, to może też zechcecie gdzieś wyjechać. Może zechcecie wyjechać gdzieś na jakiś czas, żeby po prostu sobie to wszystko przemyśleć. Może zechcecie wyjechać gdzieś do osób, które Was wspierają, do kogoś bliskiego, tak? Żeby porozmawiać na ten temat. Tutaj pokazuje nam się właśnie jakiś taki wyjazd i Wyjazd właśnie związany z tym, że gdzieś na przykład nie czujecie satysfakcji już, że gdzieś czegoś brakuje. No i to jest właśnie albo taka kwestia zawodowa, że brakuje Ci doświadczenia, brakuje Ci jakiejś umiejętności i wyjeżdżasz je zdobyć. Brakuje Ci uczucia i wyjeżdżasz gdzieś, gdzie czujesz się fajnie, żeby z kimś na przykład porozmawiać. Albo też, wiecie co, może być sytuacja, w której po prostu nawet nie zawodowo, tylko chcecie jakoś podnieść swoje kwalifikacje, chcecie zdobyć jakąś wiedzę, chcecie się czegoś nauczyć, douczyć. Nie ma to związku z waszą pracą, a może z waszą pasją, z rozwojem waszej pasji, tak? I tutaj też właśnie to się wiąże z jakimś wyjazdem, z przemieszczeniem się gdzieś w inne miejsce. Teraz mamy pracę. W pracy mamy Królową Pentakli, Asa Buław i siłę. I wiecie co? I tutaj też pokazuje nam się, no właśnie ten ogień, tu ta siła, może to mieć tą samą sytuację, może, może to być ta sama sytuacja, ale powiem oczywiście kilka opcji, bo wiecie, jest to czytanie ogólne, więc dla każdego będzie coś innego. Ktoś pracuje, ktoś inny nie pracuje, tak? Ktoś jest już sobie na emeryturce, więc go to w ogóle nie dotyczy. Więc powiem kilka opcji. Mamy tutaj kartę Królowej Pentakli, która mogłaby nam <clears throat> symbolizować szefa, szefową, kogoś na wyższym stanowisku, tak? Tutaj jest ktoś jakby nad wami, kto przychodzi do was z jakąś propozycją albo z jakimś koniecznością jakiegoś zadziałania, tak? Konieczn- że możecie mieć, być jakby przymuszone przyjąć jakąś propozycję. To jest coś nowego. I może to w was właśnie albo wywołać taki sprzeciw, że wy tego nie chcecie robić, ale będziecie tu wspierane, będziecie motywowane, ktoś będzie was wspierał w tym działaniu. No jakby nie będziecie same, tylko właśnie pokazuje mi się też ta karta siły i tutaj mówiłabym, że ona jest w tej ciemniejszej odsłonie. Możecie czuć się niepewne, możecie y, czuć się troszkę źle w tej sytuacji, tak? No jest to związane z jakimś działaniem, nowym działaniem, z czymś, z czym jeszcze jakby nie miałyście do czynienia. Być może jakieś mm, nowe obowiązki w pracy dostaniecie. Tu przychodzi jakby szef, szefowa z tym, wychodzi do was, mówi wam o tym. A wy no tak jakoś nie bardzo do tego możecie podchodzić, nie bardzo może wam się ta propozycja spodobać.
Co jeszcze mogłabym powiedzieć? Mogłabym tu powiedzieć dla pań, które są swoimi własnymi szefowymi, że też wychodzą z czymś nowym, z jakąś nową ofertą i jeżeli chcecie zacząć jakieś nowe działanie, może to być, wiecie, coś kreatywnego, coś swojego oferujecie, ogólnie jakieś działanie, działasz, wychodzisz z czymś, masz ambicje, masz plany i idziesz w tym kierunku i to przynosi Ci sukces, no bo wtedy ta siła oznaczałaby sukces, że to prowadzi Cię do sukcesu. Dobra. Teraz mamy e, finanse. Dziewiątka pentakli, siódemka mieczy i karta słońca. I tu mogą być też różne sytuacje oczywiście, więc powiem Wam kilka. E, Może to być sytuacja, w której będziecie zmuszone zawalczyć niejako o finanse dla swojego dziecka. Nie wiem, jeżeli jesteście gdzieś tam, macie dzieci z jakimiś poprzednimi partnerami czy partnerem, no to tutaj pokazuje nam się, że być może trzeba będzie zawalczyć o to. Ale może być też inna sytuacja, że na przykład dziecko coś przed Wami ukrywa. I to jest też związane z finansami. Nie wiem, o co chodzi, wiecie, może coś tam podbierać, jakieś tam drobniaki czy coś takiego. No mamy tu siódemkę mieczy, więc jakieś tam oszustwo, jakieś tam takie mm, robienie czegoś za plecami. Nie mówię, że coś strasznego, ale możecie tutaj stawiać jakieś takie granice, zauważyć to, zawalczyć o to, powiedzieć, o co Wam chodzi. To też jest właśnie sytuacja, w której być może trzeba będzie wykazać się sprytem, żeby z jakichś ograniczeń finansowych wyjść. Jeżeli Wam brakuje pieniędzy, no to tutaj pokazuje nam się, że to zakończy się sukcesem, tylko trzeba się wykazać sprytem, jakby nie poddawać się, a zadziałać jakimiś tam różnymi metodami. Rodzina. W rodzinie mamy rycerza kielichów, króla buław i piątkę mieczy. Wydaje mi się, że tutaj możecie się zastanawiać, bardziej powiedziałabym do osób, które są w związkach i tą rodzinę tworzą razem z partnerem, bo pokazuje nam się tu mężczyzna. Być może jest to mężczyzna, który okazuje Wam uczucia, tak? On okazuje Wam uczucia, jest dla Was, jest romantyczny, tak? Wie, co Wam powiedzieć, żebyście się dobrze czuły, żebyście się czuły zaopiekowane na przykład. Ale może być też w jakiś tam sposób kontrolujący, bądź mm, po prostu jakiś taki zaborczy albo agresywny. Agresywny chodzi mi tutaj o sytuację, w której Może coś Wam mówi, powiedzieć, tak? Może coś na Was wymusić. To będzie takie ubrane w ładne słówka. To nie będzie takie bezpośrednie, że on Wam ciach prosto z mostu coś tam wali. Nie. On Wam tutaj jakby może to przekazywać w ładny sposób, ale to będzie manipulacja, tak? I może zaczniecie to dostrzegać. Zaczniecie dostrzegać, że są tu sytuacje, w których ktoś właśnie wami manipuluje i zaczniecie bić się z myślami i zastanawiać się, co w tej sytuacji zrobić, czy ja chcę dalej w tym tkwić, czy nie. Jeżeli nie chodziłoby o sytuację związkową, może tu chodzić też o jakieś po prostu nieporozumienia. Jakieś nieporozumienia może z mężczyzną z trygonu ognia, czyli baran, lew, strzelec, tak? Tutaj jakaś kłótnia, nieporozumienie, być może dotyczące właśnie jakiejś takiej sfery emocjonalnej, jakiegoś takiego fajnego spędzania czasu. No coś tutaj nam się pokazuje takiego. Wiecie co, jeżeli nie chodziłoby kompletnie o mężczyznę, bo na przykład tworzycie rodzinę bez mężczyzny, to co mogłabym tu powiedzieć? Mogłabym powiedzieć, że przyjdą jakieś propozycje, tak? Że ktoś może tu wyjdzie, ktoś z rodziny z jakąś fajną propozycją. Nie wiem, dziecko, brat, siostra. Ktoś wychodzi z jakąś fajną propozycją, żeby zadziałać w jakimś kierunku. W jakim kierunku, tu nie wiem. Tutaj wiecie co, to może być tak, coś takiego, że ktoś was będzie motywował, żebyście wyszły, żebyście się pokazały światu, żebyście zaczęły co, pokazywać jakieś swoje talenty. Wiecie co, ale też może być sytuacja, że chodź, pójdziemy gdzieś na siłownię, chodź, pójdziemy, nie wiem, pobiegać, chodź zadbamy o siebie bardziej, tak? Ktoś tutaj z rodziny wychodzi z taką propozycją, no i wy się zastanawiacie, głowicie się, nie wiecie, co z tym zrobić, czy my tego chcemy, czy nie chcemy, tak? Różnie może być. <clears throat> Teraz mamy związek. No i w związku pokazuje nam się sytuacja, w której spadają Wam jakieś takie klapki z oczu, w której dostrzegacie, że żyłyście w iluzji, że no po prostu może ktoś działał na dwa fronty, może ktoś tutaj, wiecie, nie był do końca fair wobec Was, bo pokazuje nam się ta karta wieży, tutaj burzy się coś, tak? Burzy się, burzy się ta iluzja. Iluzja jakiegoś takiego udanego związku, tego, że jesteście super dobrani. Teraz jakby dostrzegacie, że no coś tu nie gra, że być może żyłyście w kłamstwie, że być może ktoś was oszukiwał, ktoś wami manipulował, ktoś nie mówił wam do końca prawdy, a wy w to uwierzyłyście, wy w to brnęłyście. No i teraz no, pokazuje nam się, że ściągacie te różowe okulary, że dostrzegacie coś.
No i być może będziecie się zastanawiały, co zrobić w tej sytuacji. Ja nie mówię, że to będzie coś łatwego, tak? Że to jest jakaś łatwa decyzja, ale jakieś decyzje tutaj będą do podjęcia i są to właśnie, są one związane właśnie z zakończeniem czegoś. Jeżeli mówiłabym do związków szczęśliwych, w których nie ma manipulacji, w których nie ma oszustwa, nie, nikt nie kłamie, tak? Nie dowiadujecie się o tym, nie ściągacie klapek z oczu, no to o czym mogłabym powiedzieć? O jakichś dalekosiężnych planach, tak? Być może planach dotyczących domu. Wieża też może symbolizować dom. Może tutaj będziecie się zastanawiali, rozkminiali jakieś właśnie zmianę domu, kupno, sprzedaż, tak? Jakieś sytuacje związane z domem. To jest w fazie myśli, w fazie być może planów, może chcecie coś kupić, może rozglądacie się za czymś nowym do wynajmu, coś takiego nam się tu pokazuje. Dobra, teraz mamy singielki. A co u singiel? Karta maga, głupca i siódemki pentakli, czyli pokazuje nam się, że tutaj jakby na nowe uczucie i na jakąś taką magnetyczną osobę trzeba będzie zaczekać. Być może pojawi się ktoś magnetyczny i być może poznacie taką osobę, tak? Kogoś, kto będzie Was przyciągał, pociągał, kogoś, kto będzie dla Was bardzo atrakcyjny. No taki, wiecie, magnetyczny, naprawdę będzie Was do tej osoby ciągnęło. No więc pokazuje nam się, że Wy możecie taką osobę poznać w październiku, ale jakby na rozwój jakiejś takiej sytuacji i na rozwój tej relacji trzeba będzie cierpliwie poczekać, bo tu jakby nie dzieje się to szybko, tak? Karta Rada to as kielichów. As kielichów mówi nam o tym, żebyś zadbała o swoje emocje, tak? Żebyś ym, otworzyła się na nowe, na kontakty z ludźmi, tak? Żebyś otworzyła się na nowe znajomości, być może żebyś się pojednała z kimś, z kim dawno nie miałaś kontaktu, a chciałabyś na przykład się do tej osoby odezwać. Tutaj też może być sytuacja, w której po prostu mm, możesz y, zacząć skupiać się bardziej na tym, co czujesz, tak? Na swoich emocjach, na swojej intuicji, na tym, żeby kierować się sercem, a nie rozumem. No i oczywiście as kielichów mówi nam o rozwoju kreatywnym, więc tu jak najbardziej tworzenie czegoś jest wskazane w tym miesiącu. Dobra, zobaczymy teraz przekaz taki ogólny dla Was na październik dwa tysiące dwudziesty piąty. Jej, jakoś strasznie długo mi to czytanie idzie. O co chodzi? To tak na rozruch, bo wstałam, wiecie co, wcześniej, o trzeciej i nagrywam. Wy jesteście pierwsze.
Dobra, co bym tu mogła powiedzieć? Że będziecie się głowiły czymś, bo pojawi się propozycja, trzeba będzie podjąć jakąś decyzję. Jest to propozycja od szefa. Ewidentnie, jeżeli macie szefa, jest to propozycja od szefa. Ona się wiąże być może z większymi pieniędzmi, ale też z zakresem nowych obowiązków i możecie, wiecie co, jest wybór, ale tak jakby nie było tego wyboru. Czujecie się, że nie możecie odmówić? Czujecie się, że musicie przyjąć tą propozycję? Nie wiem, no to jest taka sytuacja, że jakby boicie się, że stracicie pracę, dlatego musicie przyjąć tą propozycję. Coś takiego, tu bijecie się z myślami i tak. Tak to wygląda. To jest pierwsza opcja. Kolejna opcja może dotyczyć po prostu pieniędzy. Pieniędzy bądź też jakiegoś ważnego mężczyzny w waszym życiu. No i tutaj co byśmy... No właśnie, no tu znowu pojawia nam się sytuacja, w której możecie dostrze- dostrzec pewne rzeczy. Będziecie się biły z myślami, ale możecie zobaczyć, że ktoś tu działa na dwa fronty, że ktoś balansuje, że ktoś na przykład oszukuje, tak? Mogą to, może to być mężczyzna albo z trygonu ziemi, albo y, buław. Wiecie co? Albo też takie połączenie. Ja Wam powiem znaki, bo to byk, panna, koziorożec albo baran, lew, strzelec. To mogą być osoby spod, taki, spod tych znaków, ale niekoniecznie, bo mogą to być też osoby, może to być jedna osoba, która wydaje się być osobą stabilną, wydaje się być osobą twardo stąpającą po ziemi, ona wie, czego chce, ona działa. To może być osoba, która ćwiczy, tak, która dba o swoje ciało, która dba o swoje zdrowie, ale to jest tutaj pokazane tak, jakbyście żyły w jakiejś iluzji, jakbyście utknęły w jakimś związku z osobą, która ewidentnie, no tu nam się tak pokazuje, no nie mogę mówić, że ewidentnie i że u każdego, tak karty nam tu pokazują. Może balansować po prostu na dwa fronty i możecie to dostrzec teraz. Dostrzec i nie będzie to dla Was łatwe, bo będziecie się biły z myślami, będziecie się zastanawiały, będziecie, będzie Wam trudno po prostu, nie będziecie wiedziały, co zrobić, bo być może coś odkryjecie. Dobra, teraz karta pozytywnej kreacji. Patrząc na wszystko z boku, zawsze dojrzysz prawdę, nawet jeśli była ukryta. No to ewidentnie się tu zgadza z Waszym czytaniem. I teraz mistrz strzały. Strzał w dziesiątkę, zamiar, bezstronność. To Wam przeczytam. I oczywiście, jeżeli macie ochotę, to wysłuchajcie, jeżeli nie, to nie, <laughs> tak jak cały rozkład. Mistrz, mistrz strzały zjawia się, aby pomóc Ci określić Twoje zamiary. Uczy Cię także, w jaki sposób wysoko mierzyć. To przesłanie wskazuje, byś koncentrował się na swoich marzeniach i pragnieniach oraz abyś połączył swoją intencję z duchem. Niech później polecą nasiona... Yy, Nasiona, sorry. Niesione wiatrem i kierowane przez Boga, aż osiągnął swój cel. Jedynym sposobem trafienia do celu jest przyzwolenie, aby strzała Twojej intencji leciała nieskrępowana Twoim pragnieniem zobaczenia jej drogi tak, jak Ty byś sobie tego życzył. Być może według Ciebie strzała musi gwałtownie skręcić, aby dotrzeć do celu, lecz ludzka moc nie jest w stanie czegoś takiego dokonać w niewidzialnych królestwach. Bóg ma własne wyobrażenie na temat tego, w jaki sposób leci ta strzała i jaki wiatr ją niesie. Jednak jeśli nie będziesz strzelał, to nigdy nie odniesiesz sukcesu. To jest pomyślne przesłanie, o ile oczywiście nie zapomnisz o prawie bezstronności. Jeśli będziesz je miał w pamięci, to bądź pewien, że jesteś bardzo blisko osiągnięcia celu. I teraz przeczytam Wam tą kartę jako wyzwanie. Mistrz strzały pojawia się, aby dać Ci do zrozumienia, że jeśli nie zmienisz obranego przez siebie kierunku, to możesz sobie zaszkodzić. Spójrz na motywy, którymi kierujesz się przy podjęciu decyzji o osiągnięciu swojego celu. Czy jest to droga prawdziwego przeznaczenia, czy urok fantazji i pragnienie go? Czy chciałbyś wydrzeć coś komuś lub osiągnąć swój cel, nie zwracając uwagi na to, czy będzie on dobry dla wszystkich? Nie zapomnij również o tym, że życie to nie rywalizacja. Pojęcie współzawodnictwa zawiera w sobie poważne błędy. Sprzyja też percepcji niedostatku. Nadejdzie Twój czas, upewnij się, że zmierzasz we właściwym kierunku. Nie goń strzały, jeśli Twoim zamiarem jest odnalezienie drogi łatwiejszej, prostszej, czy też takiej, która prowadzi do celu na skróty. Najwyższy czas, żeby tego zaniechać, bowiem na dłuższą metę takie działanie nie sprawdzi się. Nie daj się skusić szybkim, nie wymagającym największej, nie wymagającym większej pracy pomysłom. Nadszedł moment, abyś poprosił o wyższe intencje i zastąpił nimi te stare. Niekiedy potrzebny jest nowy zestaw strzał i zupełnie inny cel. Wtedy na pewno trafisz do celu. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Pozdrawiam serdecznie. Pa!